Dzień dobry, moi drodzy, ja na samym początku na szybko chciałbym tylko przypomnieć, że trwa aktualnie Among Usowy drop limitowany, który znika po dwudziestego października, także jak ktoś z was jeszcze sobie nie kupił takiej, takiej bluzy, albo takiej bluzy, albo jeszcze jakichś innych, albo maseczki na przykład, znaczy maseczki akurat będą po dwudziestego października, to zapraszam serdecznie, trzy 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 store kropka p l, ja już nie gadam, miłego oglądania. Witam serdecznie wszystkich, subskrybujcie kanał, my tutaj właśnie e, robimy dymy, ja sobie idę zrobić alibi, A B mnie widział, jak wybiegam. <clears throat> Szybko zrobię kable, bo sprawdzam chwilę kamerki. Nie wiem, jak sytuacja to wyg- wygląda z tym wszystkim. Sprawdziłem szybko kamerki. Tutaj przebiega diabeł, więc jakiekolwiek zabijanie kogokolwiek byłoby totalnie pointless. Tu, tu, ru. Diabeł mnie mija, witam, pozdrawiam serdecznie. Czy tu biegnie jakiś double kill czy coś? Ale że tak ja nie mogę. Co to było?
Okej.
O, co się z diabełem stało?
O, dobra. Dwa, dwa, o, dwa kile bym powiedział.
Diabeł.
Ja pierdzielę, Remek!
Do, Remek, czekaj, Remek, mogę dosłownie dwie sekundy ci zająć?
Dobra. Zacha, wiem, że to było dziwne i wiem, że że tam wszedłeś.
Nie, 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 poczekaj, ja nawet nie zamierzam tego używać, jakby szanuję, niezależnie czy jesteś, czy nie, to wszystko, nie będę więcej dodawał, nawet nie będę się do tego odnosił, bo nie wypada.
Dobrze.
Już, możemy normalnie.
A dlaczego?
No, nie, po prostu nie będę.
Ale E, dobra,
Dobra.
Ajajaj, spanikował.
gdzie jest
Dobrze go romnąłem jeszcze.
Nie, bo taka meta lekka była po prostu i tyle.
Dobrze go romnąłem jeszcze.
Nie, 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 bo to wyglądało tak, że jak ja...
Gdzie jest ciało?
Okej, to wyglądało tak, że ja były drzwi zamknięte do weaponsów, otwieram weaponsy i wchodzę do weaponsów, tylko że tak się stało, nie wiem, z kilka rund temu i po prostu Zachę odwaliłem w taki sposób, że no ja otwierałem drzwi, które ktoś mi zamknął, no ale to bez znaczenia.
Aha, okej.
Ciało jest, jak wychodziłem z weaponsów, jest ciało
No.
On chyba musiał czat, bo Zacha go widział.
dosłownie przy komunikacji.
Okej. E, trzy osoby były przed chwilą w O dwa i elektryku. Kto tam jeszcze był z wami?
A ja?
Dobra, czyli był Nexe, Remek i Diabeł po lewej stronie.
A ja, Rem, ja Remka nie widziałem.
Ja, się, ja, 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 ja też go nie widziałem, ja go nie widziałem.
Nie, byliście w trójkę. Widziałem, widziałem na adminie. Widziałem na adminie trzy osoby.
Ale to ja nie jestem, jestem w O dwa, ja jestem w weaponsach.
Mm, ja widziałem A B'ego tylko samego w tym elektrykalu.
Ja się wychodziłem z weaponsów.
Ale wcześniej byłeś w elektryku albo w O dwa. Musiałeś być, bo widziałem trzy osoby w elektryku i potem na O dwa.
Nie, nie, on, on wbiegł do weaponsów, on wbiegł do weaponsów, ja byłem świadkiem, jak wbiega do weaponsów.
Na sto procent biegam do weaponsów, także coś miałeś powiedzieć teraz.
To kto był w elektryku? Kto był w elektryku?
Ja, A B i nie wiem kto jeszcze.
Może impo.
A, to tam jeszcze...
<laughs>
Cztery osoby widziałem w labie. Dobra, dobra, dobra. Cztery osoby były w labie. Kto to był w takim razie? To był tak,
Ja pamiętam, że
Ja teraz wbiegałem do
e, Ewron.
był Ewron.
laba.
Ja, ja. Ewron, Blaszka, Diable Spadek.
Przegraliśmy to, czat. Przegraliśmy to, to jest koniec.
Jeszcze ja wbiegałem do laba. Ale nie wiem dokładnie, czy już byłem w środku, czy jeszcze przed.
Ja byłem na samym początku jako pierwszy.
To jest koniec, czat, to się nie uda.
No bo to jest tak, podzieliliście się na dwie grupy. Cztery osoby poszły do laboratorium i trzy osoby były w elektryku slash O dwa.
A to która, która, jest, która to jest ta trzecia osoba, o której mówisz?
No to jest dobre pytanie.
Nie wiem, kto to jest, bo byłem w adminie.
No i się nie przyznaje.
No to policzmy to.
I to nie jestem ja.
E, Diables, tak? Diables, gdzie ty był?
Co?
Ty byłeś w, w Wendyku z nimi?
No w labie. Tak.
Tak? Był z wami?
Mhm.
Ja pamiętam tylko Ewrona z laba. Nie, może Ewron pamięta więcej.
Ewron, Blaszka.
Patec i ja.
Nie no, chłop mówi, że były trzy osoby w O dwa, także albo w elektryku.
Ja widziałem tylko Ebiego, który teraz nie żyje.
A jest opcja, żeby Patmas zabił, bo Patmas przecież często biega w tamto... No, no, w sensie no, Patmas...
Ale mu powiedziałem wam dokładne info, gdzie kto jest.
Yy...
Jest cztery osoby są w labie, trzy osoby są na O dwa slash elektryku i teraz widziałem osoby w
Mnie totalnie nie było na elektryku.
Chyba
komsach na sam koniec.
E, to może się zgadzać, ale, ale alternatywny scenariusz jest taki, że diabeł jest rąbnięty, bo on jest przed wejściem jakoś rąbnięty, tak?
że, no nie wiem, nie mam pojęcia.
Tak?
Nie wiem.
Pat, Remek.
Remek...
Yy, nie wiem, nie wiem kogo ciało znalazłem, nie mam pojęcia. Ja wszedłem po prostu
No dobra, a gdzie ono było?
Diabeła, diabeła.
Gdzie ono było?
Nie znalazł się diabeła.
yy, przed yy, komunikacją.
Okej, no to, to by się zgadzało.
Od lewej strony tak bardziej.
Ewron się nie odezwał, ale na mnie zwołtował.
To równie dobrze można rąbnąć i przez te kilka sekund dobiec do admina, więc to nie jest jakby challenge.
Więc w tym momencie Ewron to będzie target kill na Ewrona. Instant target kill na Ewrona.
E, nie raportujcie.
To jest target kill Ewron od razu. Ktoś tu jeszcze komsy sabotował. <clears throat> Muszę go czas znaleźć. Albo solo, albo z Remkiem. No tu biegnie Sepatecki. Widziałem cię. Oj, widziałem cię, byczku. Tylko światło, niech, niech Remek światło nie wyłącza, proszę. Ale coś trzeba. No ja bym komsy wyłączył. Dobra. <clears throat>
To zreportował? A, Remek.
To moje dwa fragi.
Dobra, wiem, gdzie jest drugie ciało.
Eee, dobra, kto... Ktoś był za mną totalnie. Teraz.
A ty byłeś gdzie, Remek?
Jestem w O dwa, otwierałem drzwi, bo jak się to zgasło, bo były zamknięte w tym O dwa.
Ale że jest? No nie wiem. Zobaczymy, czy się wybroni teraz.
Chcę otworzyć drzwi, ktoś jest za mną, ktoś wychodzi za drzwi, biegniemy razem i ciało.
Dobra, to tak, chciałbym powiedzieć, że drugi ciało...
Yy, no ja... Poczekaj, Blaszka. Poczekaj, Blaszka.
A to jest ważne też jakby.
Remek, ja właśnie byłem przed wejściem, więc musiałem być pod tobą, ale w sensie widziałeś pewnie mój nick, jeśli nie widziałem ciebie.
Tak, jakby zgadza się to, że Zacha z Remkiem byliście w O dwa.
Nie wiem, kogoś... Kogoś na...
Drugie ciało jest do góry, jak się idzie do, z O dwa do elektryka, jest to pewnie, nie wiem, no drugie ciało. E, jedyną osobą, która była w O dwa, był nagle Diables, który nie wiem skąd mógł przyjść.
Okej, Blaszka, trzeci impostor, pog.
Od dołu jak gdyby przyszedł, to by oznaczało, że zabił jedno
Blaszka, jak ja cię uwielbiam.
Ale skąd ty wiesz o tym?
ciało, a... No bo widziałem, minął mi, mignął mnie przez e, zgaszone światło, gdy było.
Mhm, ja Zachą się jeszcze widziałem, jak chodziłem do dwa.
Tylko czy oni połączą pierwszą rundę?
No to Diables?
Zacha, widziałeś go?
Widziałem, instant zgasiło się światło i zamknięte były drzwi, tak jakby chciał mnie romnąć, ale no.
Ale od, skąd, z jakiej strony szedł?
Równie dobrze Remek mógłby mieć takie same intencje.
Z, z której strony szedł?
Od dołu.
To, od dołu? Hmm.
Tak.
Mhm.
Gdzie, pro...
Ja byłem w specimen roomie, wsadzałem do teczki te czaszki i w ogóle mogę wam powiedzieć taką ciekawostkę, że to
Czyli to pacet tam był, to pacet tam był.
No.
jest jedyny task, który y, odpala y, głos y, na telefonie, jak się otwiera.
Okej. A Neksiak?
Ja byłem w admin roomie i widziałem, mogę potwierdzić Pateca, bo chyba z niego wychodził, tak? Teraz?
Nie.
To,
Ja tam byłem.
Oj.
A nie, wychodziłem, wychodziłem, wychodziłem!
to, tak, wychodził, tak, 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 widziałem animację wychodzenia ze specimena.
Mm, dobra, mamy...
Dobra, to jeżeli ktoś wchodził do tego O dwa, jeżeli ktoś wchodził do tego O
Czekajcie, bo mamy dwa trupy czy jeden?
Dwa, dwa mamy, dwa.
dwa, to widział mnie w tym dolnym boiler roomie. Tylko nie wiem, kto mnie widział.
No tak. No.
Ja widziałem ciebie, Remek, mijałem cię, ale to był środek rundy jakoś.
A gdzie ciało było?
No i to była, to była, to była prawie, to była blaszka prawie końcówka, no bo to było, to, to było tak, ja zrobiłem wtedy drugie to, to, to wodne coś, e, zgasły światła,
Ciało jedno było... Ta.
B F ciężkie.
podchodzę do drzwi, kogoś, kogoś, ktoś jest przy drzwiach, otwieramy drzwi razem, albo on, bo wiecie, bo animacja tak jakby podwójna, nie, więc on musi to dokończyć swoje, a ja jeszcze
Mhm.
Gdzie było drugie ciało, Remek?
dawno otworzyłem te drzwi.
To jest ważne.
No dosłownie przy, y, za tymi drzwiami zamkniętymi, dosłownie w tym korytarzu, który prowadzi do elektryka.
Mhm.
Od razu za zamkniętymi drzwiami z, od, od O dwa czy do elektryka?
Tak, tak, tak. I osoba, i od, jak masz O dwa i masz pokój, czy korytarz do elektryka, to za tymi drzwiami.
No. No.
I ktoś widział, że to nie mogę być ja, to...
A, no to ja też widziałem te same ciało, dobra, to nieważne, to nie wiemy, gdzie zginął Pat.
A, dobra. No to no nieźle.
Dobra, czyli my wiemy o tym samym ciału, Jezu, bez sensu całkowicie, dobra, no to...
No okej,
Dobra.
No to zostaje.
ale...
Musimy kończyć dalej, bo to jest...
Yy, a gdzie jest drugie ciało? Gdzie jest drugie ciało? Bo mamy Nexa i Pateca, którzy się przed chwilą widzieli, a nie wiemy, gdzie jest drugi trup.
Ja nie widziałem Pateca, widziałem po prostu, jak wychodził ze specimena. Okej.
Czemu na mnie?
Czemu na mnie?
Ale czemu wy nie głosujecie, jak my?
Nexe, bo jeśli jesteś na adminie, to
No ja nie dostałem żadnych...
Jak jest...
powinieneś...
Jest...
Jeśli jesteś na adminie, to powinieneś analizować bardzo mądrze, a nic nie robisz z tym.
Jak to nic nie robię? Tu, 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 tu. Chad, we have a problem. Oj, nie, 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 byczku, no, no, no.
Jakby jest sześć osób i kurde dwie osoby w ogóle oddają głos.
Ale że nie głosujecie?
Czemu wy się nie przyznajecie, że jesteście
No, bez kitu, nikt nie złotował.